Dzień dobry, nazywam się Paweł Pawłowski, jestem przedstawicielem firmy Omnivent. Dzisiaj spotykamy się w nietypowym gospodarstwie z wysoką specjalizacją produkcji. Dzisiaj jesteśmy w gospodarstwie państwa Osieckich. Z nami jest Szymon, następca całego gospodarstwa.
Dzień dobry, witam serdecznie. Nazywam się Szymon Osiecki. Razem z bratem i ojcem prowadzimy wspólnie gospodarstwo rolne wyspecjalizowane w produkcji cebuli dymki. Cebula dymka jest to materiał rozmnożeniowy do produkcji cebuli konsumpcyjnej. Odbywa to się w ten sposób, że wysiewamy nasiona, rosną nam takie małe cebulki i te cebulki w kolejnym roku trafiają do gruntu, z których wyrasta duża cebula konsumpcyjna.
Trudność w produkcji takiej cebuli polega również na tym, nie na samych agro, ale również w jaki należyty sposób ją przechować do kolejnego roku nasadzenia, ponieważ w pierwszym roku ona jest wysiewana, a w drugim roku jest wysadzana. I w okresie zimowym musi być w należyty sposób, w należytych warunkach przechowana. Cebula dymka ze względu na bardzo dużą gęstość produktu wymaga dużych ciśnień podczas wentylacji, specyficznych systemów wentylacyjnych w postaci skrzynki pocztowej i dużych przepływów powietrza, aby skutecznie odprowadzić temperaturę lub wilgotność z produktu.
Zbiór odbywa się w okresie letnim. Ze względu na panujące różne warunki musimy albo szybko zbić temperaturę, albo ją podnieść, ale najważniejszym czynnikiem jest to, aby jak najszybciej odprowadzić jak największą ilość wilgoci.
Dlatego też dla tak wymagającego produktu zastosowaliśmy tutaj system wentylacyjny ciśnieniowy, który jest tak zwaną skrzynką pocztową. Charakteryzuje się on tym, że wdmuchujemy powietrze w poszczególnych poziomach. Powietrze przedostaje się kanałem wentylacyjnym w dole skrzyniopalety. Przedmuchujemy produkt, a zużyte powietrze wydostaje się tą szczeliną na zewnątrz.
Jedną z trudności w naszej codziennej pracy jest ustawianie skrzyniopalet. Zależy nam na jak najmniejszej stracie powietrza przepływającego przez kanały, dlatego skrzynie muszą być ustawione bardzo precyzyjnie i tutaj rolą wózkowego jest, aby zrobił to jak najlepiej. Dodatkowo bardzo ważna jest jakość skrzyniopalet. W naszym gospodarstwie skrzyniopalety Omniventu użytkujemy już ponad 20 lat i dalej nam służą.
Chciałbym tutaj podkreślić, że firma Omnivent jest partnerem dla wszystkich gospodarstw. Dobrym tutaj przykładem jest gospodarstwo państwa Osieckich, z którymi współpracujemy, można powiedzieć, od dekad. W tym roku nasza firma obchodzi 30-lecie, a tutaj, z tego co ja pamiętam, 25 lat już jesteśmy partnerami. Tato Szymona rozpoczynał produkcję z ze sterownikiem MAC 10 i przez wszystkie typy, technologie przechodził aż do danego momentu, w którym ma najnowszy system wentylacyjny, najnowszy system zarządzania. Myślę, że z niego jest zadowolony, ponieważ podczas rozmów Szymon również podkreślił, że widzi w tym przyszłość.
Należy również podkreślić, że bardzo ważny jest tutaj też serwis, który jest dostępny 24 godziny na dobę, bo zdarzały się sytuacje, że w święta była sytuacja awaryjna i też chłopaki potrafili pomóc. Nasz produkt dostarczamy zarówno na rynek profesjonalny, jak i na rynek hobby. Szukajcie nas w dobrych sklepach ogrodniczych, jak również zgłaszajcie się do nas bezpośrednio.